Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach z Nissanem Note. Minivan Nissan Note po raz pierwszy pojawił się w 2004 roku pod nazwą Nissan Clays, którą w 2005 roku zmieniono na Nissan Note. Dzielił platformę i silniki diesla z Renault Modus, a silniki benzynowe z Nissan Micra. Platforma Nissana Note jest o 73,66 cm dłuższa od Renault Modus. Ten minivan ma 4 metry długości i zapewnia pasażerom przestronność i wygodę. Na tylnych siedzeniach jest wystarczająco dużo miejsca, a można je przesuwać wzdłużnie, co reguluje objętość bagażnika, która w normalnej pozycji siedzenia wynosi 437 litrów, przy tylnych siedzeniach przesuniętych do tyłu do 280 litrów, podczas gdy ich przesunięcie do przodu zwiększa się do 1332 roku litrów. Jego konkurentami na rynku są Renault Modus i Ford C-Max. W 2012 roku pojawił się Nissan Note drugiej generacji, który jest nieco bardziej zaokrąglony. Wyposażenie bezpieczeństwa Nissana Note nie jest kompletne do 2010 roku. Każdy model posiadał przednie i boczne poduszki powietrzne oraz ABS, a ESP do 2010 roku było płatnym akcesorium. Nissan Note uzyskał 4 gwiazdki w teście zderzeniowym Euro NCAP, co jest dobrym wynikiem. Nissan Note ma dwa silniki benzynowe i jeden wysokoprężny. Silnik wlotowy to silnik benzynowy 1,4 km88, który jest dobry i ekonomiczny w jeździe miejskiej ze zużyciem paliwa wynoszącym 6,3 litra na 100 km. Lepszym wyborem jest silnik benzynowy 1,6 km110, który można znaleźć w Micra 160 SR. Silnik ten jest również dostępny z czterobiegową automatyczną skrzynią biegów. Silnik wysokoprężny 1,5 jest dostępny z mocą 86 lub 103 km. Słabszy silnik wysokoprężny ma niższe zużycie paliwa, zaledwie 5 litrów na 100 km, ale mocniejszy silnik wysokoprężny zapewnia lepszą jazdę w terenie. Nissan Note został zaprojektowany tak, aby zmniejszyć stres i dyskomfort jazdy po mieście i dobrze sobie poradził z płynną zmianą biegów i dobrze umieszczonym panelem sterowania. Zawieszenie jest nieco sztywniejsze niż w Micrze, więc łatwiej się nim steruje. Notebook z silnikiem benzynowym pierwsze 6 niewiele różni się od modelu z innymi silnikami, układ kierowniczy jest ostrzejszy, z większym wyczuciem i ciężarem, co sprawia, że jazda jest przyjemniejsza. Podobnie jak w przypadku innych modeli, dobrze trzyma się drogi. ADAC jest Nissan He oświadczył, że notatki są niezawodne w monotomie. Możliwe są błędy rozładowania akumulatora i problemy z uruchomieniem samochodu. Silniki benzynowe mogą powodować problemy ze świecami zapłonowymi i awarie. Centralny zamek jest również podatny na błędy. Po 4 latach może wystąpić korozja w układzie wydechowym. Przednie siedzenia są wykonane z materiałów niskiej jakości. Korzyści: niezawodność, udobność, bogate dodatki, niskie zużycie, dobra przyczepność na drodze, przestronny, tylne siedzenia można przesuwać wzdłużnie. Grzywa. Silniki są głośne na autostradzie.
Słaby sprzęt bezpieczeństwa do 2010 roku. Możliwy wyciek oleju. Korozja układu wydechowego. Akumulator rozładowany. Problemy z zapłonem samochodu. Możliwe problemy ze świecami zapłonowymi. Silnik niesprawny. Błędy zamka centralnego. Kierownica nie jest regulowana.